Dobry, 30 grudzień 2023 rok, sobota, 9:30. Dziś jadę z Zemi do Królowego Mostu. Zaliczymy wieżę widokową w miejscowości Kołodno, jak i też przejdziemy się wzdłuż rzeki Płoska. Także co, ostatnia wycieczka w tym roku. W drogę. Jesteśmy w Królowym Moście już na parkingu, także ruszamy w trasę. Teraz wieża Kołodno, a później dookoła rzeki Płoska. Nasz cel wieża widokowa 3 km. To jest ścieżka szlakiem powstania styczniowego. Zaraz zrobię zdjęcie, to wkleję, to sobie poczytacie. Także to jeszcze z jakieś 2 km będziemy na wieży. Jak Hela się idzie?
Ciężko.
Idziemy sobie cały czas po tych wzgórzach w Puszczy Knyszyńskiej. Tam w oddali mamy wieś Nowosiółki, z daleka widać tartak i dym, wieża widokowa Kołodno. Zobaczymy, jakie jest z nią widoki. Odpalę tu drona i lecimy dalej. Tam daleka jest rzeka Płoska. Jest w planach, żeby tam dotrzeć. Tam zaraz drona odpalę, to wam zobaczycie lepiej. Wieś Kołodno. Stąd przyszliśmy od Królowego Mostu, a tam z daleka jest wieś Nowosiółki.
Jeszcze?
Lej. Typowy bushcraft. Idziemy gdzieś przez pole, trochę się zgubiliśmy, ale udało się, wychodzimy do wsi Kołodno.
Rozlewiska rzeki Płoska. Dochodzimy do tego mostu. Zaraz odpalam drona. Zobaczymy, jak to wygląda z drona. Dobrze byłoby też zrobić jakieś podsumowanie tego roku. No praktycznie udało się każdego tygodnia gdzieś wyjechać rowerem, czy też wyjść z psem. W sumie na pewno ponad 60 filmików powstało. Także no fajny rok był, rowerowo-pieszy. Plany na przyszły rok na pewno są takie, żeby gdzieś dalej jeździć. Także planujemy z Wojciechem gdzieś na jakieś takie dwu-, trzydniowe wypady jeździć już troszeczkę dalej poza województwo podlaskie, żeby to pozwiedzać. Także na pewno będziemy jeździć dalej trochę, może na trochę dłużej, ale też nie zostawiamy Podlasia. Nie liczyłem kilometrów, czy też jeżdżąc rowerem, czy chodząc z psem, bo naprawdę było tego sporo. No ale tak jak mówiłem na początku, udało się każdego praktycznie weekendu gdzieś wyskoczyć. To jest sukces. Życzę Wam, aby każda Wasza wyprawa rowerowa zakończyła się szczęśliwym powrotem. To jest najważniejsze. Dochodzimy już do samochodu. Tak podsumowując, przeszliśmy około 11 km, myślę. No, wycieczka udana, bezdeszczowo, wieża widokowa zaliczona w miejscowości Kołodno. No nie wiem, zapytam się uczestników, co im się podobało w wycieczce. Madzia, jak Ci się wycieczka podobała?
Dla mnie jak zwykle jest bardzo fajnie. Ja to lubię takie klimaty.
Mnie też.
Podobała się.
Bardzo.
Bardzo.
Emi, jak wycieczka się podobała? Podobała się? Podobała się, podobała się. Także cześć, trzymajcie się.
Zdjęcie.